Jadę po paczkę i się tak jaram. Hej, patrzcie, co mam! Zobacz, co przywiozłem dla ciebie. Dostaliśmy paczkę.
Jak otwieram.
Dobra, to co? Ja już widzę, co to jest. O tak!
Poznajesz Bobo?
To był Boba, teraz trochę chłopcem większym, tak mi się wydaje. O ja, patrzcie! Słuchajcie, dostaliśmy paczkę od Pucia. Bardzo dziękujemy, kochani, za, za ten prezent.
Ci? Proszę.
Jesteśmy fanami waszymi. Marysia uwielbia Pucia.
Widzisz, mamie też.
Ej, no zobaczcie, jakie ekstra rzeczy.
No.
W ogóle mnóstwo tutaj tego. To jest bardzo duża paka w ogóle tego Pucia. O, tutaj mamy taki sorter logopedyczny.
Czy ty widzisz tutaj, co jest? Piesek, owieczka. To trzeba otworzyć tutaj. Otwieramy? Na pewno chcesz to otworzyć pierwsze? No.
Pomogę, co? To taki domek fajny. Tutaj może ci położę, proszę. A to co to było? Historyjki obrazkowe.
Obrazkowe, no. To jest coś, co ja często w ogóle zalecam yy, w pracy, tak.
W pracy, co nie?
Jak na przykład właśnie jest problem z zorganizowaniem się porannym.
Yy, no. Puzzle. Marysia ostatnio ćwiczy puzzle układać, tak?
Mhm.
O, i książeczki, zobacz, Pucio zostaje kucharzem.
A my ostatnio gotujemy razem z Marysią, tak?
No to idealnie.
Zobacz. I Pucio też tu będzie gotować. Potem poczytamy sobie. Zobacz, tutaj Pucio uczy się, jak się gotuje. Tak? Co tam jeszcze jest?
Proszę bardzo, jeszcze mamy taki.
No. Pucio chce siusiu, czyli pożegnanie pieluszki. Pucio robi porządki. Pucio u lekarza.
U lekarza. I tutaj Pucio rośnie zdrowo. Jak Marysia podobała ci się paczka? To jest najfajniejsze z tego, co dostałaś? To?
Tak.
Historyjki.
Och, co tu jest?
Hej, nasza księgarnia, bardzo wam dziękujemy za całą tą paczkę.